Dokładnie dziewięć dni temu obiecałem sobie jedną rzecz. A z racji, że sam sobie nie ufam, to chcę to dzisiaj spełnić, żeby się mile zaskoczyć.
Co?
Ja, ja też nie wiem. Tak więc w pierwszej kolejności czeka nas naprawdę ważna wyprawa, a potem zaskoczę was. I będziecie w szoku.
To mi się podoba. O to chodzi.
Serio, tu, tutaj nie, nie kłamię. A ty koniecznie musisz zostawić łapkę w górę. Bo jak nie zostawisz łapki w górę, to Minecrafta więcej nie będzie, naprawdę.
Say what?
Będę was wtedy uczył na kanale, jak się liczy belki. To na P K M-ach kiedyś miałem. Nie chcecie liczyć belek, uwierzcie mi. O. Ciemno. Trzeba iść spać. Dobrze, fajnie tak. Od razu się wyśpisz, wstaniesz rano jak człowiek nowy, taki nowonarodzony, jak wyprany w Perwollu po prostu. Będziesz mógł ruszyć na przygodę i spełnić wszystkie swoje najdziksze marzenia, czy co? Co? Czekaj. Ja mam zrobić tylko jedną rzecz, więc na ten moment potrzebujemy dużo pochodni. Ile masz pochodni? Masz szesnaście masz pochodni. Wow. To już jest taka no... duża ilość. Masz tu coś? pięć. Wow. Kiedy jesteś bogaty. Dobra, weź zrób pochodnie. O. Elegancko, trzydzieści sześć pochodni. Czy to jest wystarczająca liczba? Nie! Ale to musimy sobie z tym jakoś poradzić. A wy w komentarzu na przykład możecie zgadywać, czym was zaskoczę. Już za jakieś bliżej nieokreślone osiem minut. Znaczy nie wiem ile, to tak sobie zakładam po prostu, bo na ten moment czeka nas wyprawa w nieznane, w bardzo ciemne miejsce, a mianowicie, kto mi tu pisze? Planem moim jest wybranie się w miejsce, w którym już kiedyś byliśmy, tylko dotarcie do bardziej odległych zakątków tego miejsca w poszukiwaniu jednej ważnej rzeczy. Zaraz się dowiemy jakiej. I cyk! I cyk! Ty. <gasps> Co to jest? Glow squid. A co mu się stało? Skąd on się tu wziął? On musiał spadnąć. No. Faszoł. Gdzie mam tarczę w ogóle? Gdzie się musiałem zostawić? Tarczy nie wziąłem. No co za głupek. Dobra, teraz tak. Ja muszę dostać się do miejsca, yy, w którym byłem w zasadzie, tylko pójść w jakieś inne odnogi, bo tu są skrzynie. W skrzyni jest najważniejsza rzecz. W ogóle jak to epicko tutaj wygląda, to miejsce, w którym już kiedyś byłem, nie? To to jest głowa mała. Spadaj. A jeszcze nie spadłeś? No. No. O, dobra. Weź stawaj pochodnie, bo to jest tak ciemno, że nic nie widać. Zaraz mi coś wyjdzie od tyłu i dopiero będzie akcja, jak mnie tutaj porobią. Dobra, czy z tej strony gdziekolwiek się dostanę? To jest pająk? Ty, co to jest? To jest slime. Ty mi się slimy będą respiły? A czemu tak? Tam coś jeszcze jest? No dobra, tylko tam jest lawa, więc nie wiem, czy bym chciał tam... Ty, ile to jest slime'ów w ogóle? Fajnie, będę miał na smycz. Ale teraz smycz nie jest mi potrzebna. Teraz potrzebny mi jest... Jak ja tu mam zejść? Nie mam wiadra ani nic. Trzeba zamknąć oczy i skoczyć, no co zrobisz?
<gasps> Ty idioto, dwa serca zostawiłeś. No co za typ! Co za gość! Dwa serca! Muszę się gdzieś dostać tutaj do środka, gdzieś jeszcze tam już chodziłem. Weź idź w jakąś inną mańkę. Ja nie wiem, się boję, że będę musiał tam niżej zejść, żeby gdzieś się dostać. Czy nie? No nie. A wyżej? Tu wyżej nie byłem. Hop. Jest coś? Jest, jest niebezpiecznie. Jest tak strasznie w tych kopalniach, że ja nie mogę. Dobra, czy to tutaj coś będzie? Zejście jest, ale zejście mi niepotrzebne jest. Tu coś widzę. Okej. Tu są chyba pajączki. Żeby mi nie wyszły. <laughs> Chłopie, jakbyś to przegapił! Jest! Mam wszystko! No nie gadaj! Jakbym to przegapił, to bym po prostu, ja nie wiem. No wstał i wyszedł po prostu z siebie. Tu coś jeszcze jest? W zasadzie nie muszę już tu chodzić, ale chciałem się tak delikatnie tutaj, wiecie, hm, przejść. Może coś jeszcze tu znajdę. Fajnie by było. <laughs> Co to za skrzynia? Smite pięć! Co to jest smite? Bo ja nie wiem, nie pamiętam. To wygląda, wiecie jak? Jakby tutaj przychodziły jakieś patole i robiły graffiti na przykład. I nie obrażając tutaj takich prawdziwych, dobrych graficiarzy ładnych. Po prostu to jest strasznie brzydkie tutaj. Zostaje mi trzy pochodnie, a ja mam siedem węgla. Fajnie, na szczęście. Dobrze, chociaż tyle dobrego. Jezu, jakie to jest długie. Dobra, ja stąd idę, bo tutaj nie muszę dłużej siedzieć. Teraz trzeba pójść na wyprawę, bardzo ważną i mam nadzieję, że... Ja stąd wyjdę w ogóle? Swoją drogą, kto pamięta, co sobie obiecałem tam właśnie dziewięć dni temu, jak zaczynaliśmy, to niech napisze w komentarzu, to serduszko przypnę, jak będzie pamiętał. Dobra, teraz jak ja mam dojść do góry? Potrzebuję bloków. Dobra, dawaj do góry. Ej, za mało. Tak bardzo za mało w sumie. O, mogę tędy. Ej, po co mi ten inksak? Ej, ja już wiem, do czego mi inksak będzie. Ja już wiem, co zrobię z tym inksakiem, ale to powiem wam później, w momencie, kiedy będę was zaskakiwał właśnie tą jedną rzeczą. Ale to nie teraz, musi zostać tutaj jeszcze troszkę. Jo, jo, poszł won! No co tak na ryj wyskakujesz, co ty jesteś? Poszł won! Tutaj trzeba wszystko porozświetlać, bo tutaj za dużo tych potworów wszędzie jest. Te kopalnie są naprawdę, znaczy nie, że tragiczne, są straszne, ale fajne. Ale czy jest w ogóle dzień? Jest, dobra, fajnie. I do góry, cyk, masz chleb? Masz chleb, to zjedz. Dobra, teraz będziemy potrzebowali, co będziemy potrzebowali? Już wiem, co będziemy potrzebowali. Dobra, czy ja mam workbench przy sobie? Nie, nawet nie mam drewna, nie, nie mam nic przy sobie. Świetnie zaopatrzony człowiek, nie? <laughs> I... A, dobrze. Dobra, idź po drzewa, a nie owce. Z owce nie zrobisz najpotrzebniejszej rzeczy na świecie. To jak mnie ten kuń przestraszył. O co chodzi w ogóle? Bo jeszcze jak Filip z Konopi, tak się nie robi. Będzie tylko łaził i straszył gałgan. Tak, tutaj rozpociąga się powoli już taka... Y, nowa... Nowa... Co? Ocean po prostu jest i tyle. Co ty chcesz kombinować więcej? To jakieś ideologię do tego dorabiać. Człowieku, dlaczego się sam ze sobą czasami kłócę? Nie rozumiem tego.
Okej, weź sobie to, weź sobie, zrób od razu to. Do czego mi to? To na miecz się chyba kładło, nie? Smite. To jest ostrość? Może po prostu, głupku, jakbyś przełączył sobie na normalny język, to byś wiedział, co to jest napisane, a nie, że musisz się domyślać cały czas. A, pogromca nieumarłych pięć, to, to pomyliłeś. <laughs> Dobrze, musimy płynąć w tą stronę, to jest mega ważne. W ogóle skąd tam się ten glow squid wziął? Z czego wiatry pokazują... Nie powinienem mieć wczorajszego kebaba, ale pokazują jednocześnie, że <laughs> musimy iść w tamtą stronę, naprawdę. Ej, bierz to, to ci się przyda, bo ty ja mam jednego diamenta, ja potrzebuję na ten, jak to się nazywa? Na stół do zaklęć. I to będzie mega ważne w tym momencie, żeby to zrobić sobie wszystko. Mam nadzieję, że to u mnie już rośnie delikatnie. Cyk, cyk, cyk. Okej. Ile masz? siedem? Fajnie, będzie rosło więcej. Ja muszę dopłynąć tutaj do jakiegoś lądu, który był z kamienia, z czego pamiętam. O ile dobrze pamiętam. Czy ja na pewno dobrze płynę w ogóle, bo tak... Kurde, nie kojarzę za bardzo. Okej. To było gdzieś tu? Nie wiem. To ja w ogóle ja bym pierwszy raz w tym miejscu był. Pamiętam, że tam było odcięcie świata, bo ten nowy biom się zaczynał jakby, nie? To tu? Ej, to to jest tutaj chyba. Dlaczego ty, osa, wleciałaś do wody? Ty przecież ty nie możesz do wody wlatywać, ty jesteś normalna? Cyk do góry. Czy to już będą te najpotrzebniejsze rzeczy dla mnie przygotowane? Oby były. Którędy ja mam przejść? Tędy weź tutaj przejdź. Okej. I... To jest tu? Tak, to jest tu. Jeszcze więcej tego mam. Ej, noc idzie, czemu? Ja nie mogę, to musimy się spieszyć teraz. Helena, musimy się spieszyć. Ty byłaś to moją? To my już się polubiliśmy? Ej, nie wiem. Tak? My się z nią lub... Nie, dobra, musisz mnie pokochać w tej chwili. Rozkazuję ci mnie pokochać. Dziękuję. Okej. I teraz wystarczy, że założymy jej siodło. I możemy jechać do domu. Nie pluj na mnie. Ona potrzebuje... Ten dywan potrzebuje, tak? I na dywanie będę mógł już jechać. Dobrze mówię? Czekaj. Tu, tu. O! I teraz mogę. Dawaj. Dlaczego nie jedziesz? To na lamie się nie da jeździć? Nie gadaj, że ja potrzebuję smycz, żeby cię przeprowadzić teraz do domu. A byłem obok slajma, którego nie ubiłem i mogłem zrobić smycz. No ja wyjdę zaraz z siebie, stanę obok. Gdzie są owce? Ja muszę iść spać, bo noc przyszła. No bez jaj, jaki po prostu, no, takiego pecha to ja dawno nie miałem. No bez jaj. Proszę, no nie. To jest najbardziej pechowy odcinek na świecie. Weź to węgiel, nie masz węgla w domu. Jedną owcę mi daj po prostu. A nie, daj mi z dwie owce przynajmniej, albo z trzy białe. No proszę cię, gdzie są owce jakieś? No dlaczego ich tutaj nie ma? Dlaczego tu jest koniec świata?
Widzę owcę. Jest. To nie jest owca, to jest baran. Po co mi ta koza? Ja nie chcę kozy, ja chciałem owce. O, są. Proszę, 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 żeby było więcej ich. Cyk. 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 Dalej ci nie starczy. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, gdzie one są? Jedna owca, no proszę, dlaczego wszędzie są kozły? Jednej owcy mi tylko brakuje, no ja nie chcę się tu tłuc z tymi mobami. Gdzie jest jakaś owca, bo muszę mieć trzy te same chyba, nie? O, mam dwa. Ty, tam jest ten z harpunem. A ja cię utłukę, ja dostanę harpun. Ło! Ten, co mi zrobił! Nie! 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 On jest za mocny. No nie! O, panie! Ty głupku! Coś ty zrobił. Spadaj ode mnie. Ja, ja go nie utłukę. Ja nie wytrzymię po prostu, co tutaj się dzieje. Jakiego ja mam pecha do tego wszystkiego. No jeszcze mi jednej wełny brakuje i nie ma nigdzie owiec. Akurat teraz jak mi jednej brakuje. Ja się zaraz popłaczę tutaj po prostu zaraz. No proszę, szybko. Nie ma owcy nigdzie, no. Mm. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Dobra. Jeszcze tutaj pająk, za dużo pająków. Okej, masz drewno, masz drewno. Oj, poszła. O, będę miał na łuk, będę miał na łuk. Elegancko. Szybko, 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 szybko. Nic mi to nie, nie przyszło. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Hu! Hu, hu, hu. Udało się? Nie wchodź na mnie teraz. No nie! No, no, musisz mnie budzić. Musisz mnie budzić. O, dobra. Proszę, niech mi się teraz uda. To już nikt nic tutaj nie przychodzi, no. Ile można się męczyć? Jest! Mamy dzień. Dobra, ja tą lamę muszę tutaj zostawić, po prostu przyjść tutaj w inny dzień. Na to by wychodziło. Jeny. No! Paszą. Ja dobrą stronę biegnę? Dobra, tak więc no, z tym mi nie wyszło. Nie fajnie. Ja niepotrzebnie do kopalni w ogóle szedłem w takim razie. Niepotrzebnie, wszystko niepotrzebnie, mogłem tylko slime'a ubić, no ale no nic. W każdym razie nadszedł w końcu czas, żebym mógł was zaskoczyć, zaskoczyć czymś istotnym. I zobaczymy, ilu osobom udało się trafić, co to będzie. A podejrzewam, że jeżeli mnie znacie, to nikt nie zgadnie. To już tutaj? Jo, widzę łódkę jedną. Znowu się tutaj zrobi komis z łódkami, bo nie będę ich zbierał ze sobą. No trudno, fajnie, zawsze moje. Dobra. Czas teraz dojść do miejsca, <laughs> gdzie naprawdę was zaskoczę. Znaczy, przynajmniej mam taką nadzieję, że tak będzie. Oby tak było. Zresztą ci, co tacy bardziej spostrzegawczy, mogliby delikatnie zauważyć pewne znaki świadczące o tym, że coś tutaj się naprawdę wydarzyło. Nie wiem, czy je dostrzegliście. Nie mam pojęcia. W każdym razie, zapewne pamiętacie moje miejsce, w którym miałem zacząć budować sobie dom. Przynajmniej tutaj był plan, że powstanie moja chata. Tak więc.
Nie no, tak naprawdę żartowałem, nie mam tutaj żadnego domu. No dobra. O, jest. <laughs> Łopata! Czy tutaj był workbench? Tak. <laughs> Ja to dosłownie wszystko zakopałem, żebyście nie mogli widzieć. To jest, <laughs> to jest nienormalne, dlaczego tak zrobiłem? W każdym razie, moi drodzy, w tym miejscu, jak możecie zauważyć, powstało coś niesamowicie dla mnie, przynajmniej pięknego. Zalążek mojego pięknego domu, który będzie wyglądał, znaczy przynajmniej na razie może nie wygląda zbyt pięknie, ale będzie, okej? Tu mam jeszcze skrzynię z rzeczami, które wcześniej udało mi się zdobyć i weźmy sobie drzwiczki. I moi drodzy, tutaj zaczęło robić się już grub. Plan na mój dom wygląda tak, jak tutaj widzicie. Będziemy mieli na środku, yy, jak to się nazywa? Hall, który będzie prowadził nas do różnych pokoi. I tutaj w tych różnych pokojach będziemy mieli albo farmy, jakieś różne rzeczy. Tutaj, no, no, możecie sami pisać, co zbudujemy, ale najlepsze jest to, że po drugiej stronie, jak dobrze wyliczyłem, mamy od razu wyjście, żeby zrobić sobie i most na drugą stronę, gdzie znajduje się portal, jak i taki balkon dookoła wyspy, gdzie będzie można zrobić inne wyjście. Tylko jaki jest problem? Problem jest taki, że mam tutaj sąsiadów u góry. Ja się nie spodziewałem, że tak będzie. To jest najgorsze miejsce, na jakie mogłem trafić. Ja naprawdę nie myślałem, że będzie tak tragicznie. Patrzcie, co jest tutaj. I tam normalnie idziesz sobie dalej do kopalni i tam jest woda. To jest pełno mobów. Ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Będę musiał to jakoś wszystko pozaklejać, tam sobie wejść. Ale to jest jeszcze nic, bo są gorsze rzeczy. Z tej strony jak cię mogę. Dobrze to wyszło, tutaj będzie oświetlenie, jakieś takie fajne, yy, no, jak to się mówi? Ładne rzeczy takie, ozdoby, ale tutaj to jest wszędzie woda. To jest wszędzie kopalnia. I co ja mam zrobić? To jest wszędzie kopalnia, dosłownie, wiecie ile będę miał problemu z tym, żeby to zabudować? Tragedia, ale będziemy się tym martwić w momencie, kiedy będziemy budowali dom. Na razie to jest zalążek tego, co tutaj zrobiłem i co będziemy sobie przygotowywali. Wy możecie w komentarzu natomiast napisać, z jakich będziemy materiałów to robili, żeby ładnie to wyglądało. Nie wiem, czy kwarc, czy z drewna, czy z jakiegoś kamienia zdobionego. Zobaczymy, będziemy myśleć, to się dowiemy, nie? Tak więc mam nadzieję, że was zaskoczyłem tym, że już mój dom delikatnie tutaj powoli powstaje. Bo ja sam się zaskoczyłem, nie myślałem, że go zrobię. I że będzie taki ładny. Ty też pewnie jesteś zaskoczona. Także to, co będzie działo się tutaj, już niedługo pojawi się i na kanale, i na live'ach.